I w ogóle ciekawostka, tu na tych kominach była zapowiedź skina jakby tego, co wszedł na 7. sezon w 2018 roku. A już nie ma nic na tych kominach. Zdjęli to? Ciekawe, aż dziwne. Okej. Okej, i od dzisiaj, godziny w sumie 20 do 22. O, dokładnie tam. Już wcześniej to testowałem i patrzyłem, gdzie ta góra jest. No właśnie. Góra lodowa będzie się aktualizować codziennie, która uderzy tutaj w wyspę. Nie będę się obracał, chcę jak najdalej dolecieć tutaj. Więc te mgły nie widać? Musiał przez lunetę sobie ogarnąć. Będzie się aktualizowała codziennie. No dobra, chyba zbyt daleko nie dolecę, chociaż lecę dalej. Gdzie to jest jakaś ściana? Nie ma. Eee, lecę dalej niż jest wyspa startowa. Ej. No lepszego busa nie było. Tak szczerze. Jak jestem daleko. Dobra, lecę. Ale już coraz gorzej widać. Coraz ciemniej tam jest. No za daleko jest, gdzie ja tam dolecę. Aha, burza nagle mnie złapała, kurde. No dobra, tyle z aktualizacji. Jutro się widzimy w kolejnej. Siema.